We wtorek zakończyło się 13. Zgromadzenie Ogólne Światowej Federacji Luterańskiej w Krakowie. I pierwszą rzecz, którą trzeba powiedzieć z polskiej perspektywy, to, że udało się. Udało nam się zaproponować luteranom z całego świata znakomity czas bycia razem, znakomity czas przeżywania wspólnoty. I to nie jest tylko urzędowy optymizm człowieka, który z życzliwością przyglądał się przygotowaniom, ale to jest to, co można było od pierwszego dnia słyszeć wśród delegatów i na szczęście ten nastrój optymizmu, bycia razem, przeżywania wspólnoty, uczenia się tej wspólnoty pozostał z nami do samego końca. To może kompletnie niespektakularne, ale patrząc na moment historyczny, w którym się spotykamy, patrząc na to, że mamy za sobą pandemię, że niedaleko naszych granic toczy się wojna, możliwość spotkania się z ludźmi z całego świata po to, by być ze sobą i przeżywać to swoje bycie ze sobą, jest, myślę, dużym osiągnięciem także dla samej Światowej Federacji Luterańskiej, w której tak naprawdę o to chodzi, bo ona jest wspólnotą kościołów po to, by one były ze sobą razem. Przed zgromadzeniem postawiono kilka zadań. Wszystkie udało się spełnić. Pierwszym z nich było wybór władz na kolejny okres do kolejnego zgromadzenia ogólnego, które prawdopodobnie będzie w 2030 roku. Nie wiemy jeszcze gdzie. Wybrano prezydenta, duńskiego biskupa Henryka Studebakera, człowieka, który w poprzedniej kadencji Rady był przewodniczącym Komitetu do Spraw Służby Światu, czyli tej humanitarnej gałęzi działania Światowej Federacji Luterańskiej i ma ogromne doświadczenie w tym obszarze pracy. Oprócz tego wybrano nową radę, czyli 49-osobowe ciało ludzi z całego świata, którzy w rocznych okresach będą nadzorować działania federacji przez kolejne lata, aż po kolejne zgromadzenie ogólne. Mając za sobą, bo też mam honor znaleźć się w jej składzie, pierwsze posiedzenie, muszę powiedzieć, że mimo tego, że ta rada bardzo się zmieniła, bo właściwie tylko 7 czy 8 osób się powtórzyło, jest ona zdolna pracować w sposób kreatywny i radzić sobie z nieoczywistymi tematami. No i wreszcie to, na co wszyscy przez zgromadzenie delegaci czekali, to znaczy to, co działo się od wieczora w poniedziałek i przez cały wtorek, to znaczy po pierwsze dyskusja nad posłaniem zgromadzenia. Posłanie zgromadzenia to jest taki dokument, który ma opisać, o czym rozmawialiśmy. Ma być głęboko zakorzeniony w dyskusjach, w tym, co na zgromadzeniu było mówione. No i przed komitetem, czy tam komisją, która go redaguje, stoi ogromne wyzwanie do tego, żeby oddać tą wielość perspektyw i tą luterańską różnorodność.
Powiem, że poszło im nadzwyczaj gładko, a jednocześnie dostaliśmy tekst, który mam wrażenie coś mówi i który oddaje ten moment wspólnoty, która zjechała się do Krakowa. Oprócz tego większość wtorku głosowaliśmy i zastanawialiśmy się po pierwsze nad rezolucjami, czyli takimi decyzjami zgromadzenia, które mają regulować wewnętrzne życie federacji, ewentualnie wzywać do czegoś jej kościoły członkowskie. Jest ich całe multum, bo przyjęto aż całe 18, więc pozwolicie Państwo, że tylko parę tematów, które w tych rezolucjach są istotne. Po pierwsze, równy udział wszystkich w zarządzaniu Kościołem. Wróciły tematy kwot gwarantujących miejsce kobietom, mężczyznom, młodzieży, osobom świeckim w gremiach decyzyjnych federacji. Zgromadzenie bardzo mocno wypowiedziało się na rzecz tego, by były one konsekwentnie stosowane, co nie zawsze dotychczas miało miejsce. Drugim takim ważnym tematem była katastrofa klimatyczna. Bardzo zdecydowana rezolucja skierowana do samej federacji jako organizacji, ale też do kościołów, by poważnie zajęły się tematem i zaczęły działania praktyczne. Kolejne zagadnienie dla mnie osobiście ważne ze względu na to, z czym miałem przyjemność uczestniczyć przed zgromadzeniem, to jasna rezolucja mówiąca o tym, że luteranie chcą powrócić do stołu dialogu z naszymi żydowskimi partnerami. No i wreszcie coś, myślę, ważne z polskiej perspektywy, też wynikające z inicjatywy naszej delegacji na zgromadzeniu, to znaczy rezolucja wzywająca kościoły członkowskie, szczególnie na globalnej północy, szczególnie w Ameryce Północnej i Europie, do tego, by poważnie potraktowały swoje zobowiązanie wobec migrantów i podejmowały wszelkie konieczne działania, nie tylko na poziomie reagowania na nędzę poszczególnych ludzi, ale systemowego rzecznictwa na rzecz tego, by faktycznie z problemem migracyjnym Europa zmierzyła się w sposób poważny i traktujący tych, którzy pukają do jej drzwi jak ludzi, a nie zamykała się jako twierdza Europa. No i wreszcie ostatni typ dokumentów, które oczekiwano od zgromadzenia, to tak zwane oświadczenia, w których federacja zabiera głos w sprawach publicznych, w sprawach dotyczących wszystkich i stara się wezwać do czegoś zewnętrznych aktorów. No i tutaj oczywiście z naszej perspektywy najważniejsze i pierwszym przegłosowanym było mocne oświadczenie dotyczące sytuacji w Ukrainie, jasno nazywające agresora, jasno krytykujące imperialną ideologię, która stoi za tą agresją, co niezmiernie ważne, żeby sytuacja na Ukrainie była zrozumiała na przykład na globalnym południu, w Afryce, w Azji. I też nie zawahano się, może bez wymieniania konkretnych kościołów, ale nie zawahano się potępić te spośród kościołów chrześcijańskich, które tej imperialnej ideologii się poddają i stają się jej adwokatami. Oprócz tego wsparto chrześcijan w Ziemi Świętej w związku z ostatnimi napięciami, o których słychać także w polskich mediach. Pojawiło się oświadczenie dotyczące bardziej sprawiedliwych podatków i dbałości o to, żeby różnorodne raje podatkowe sobie nie funkcjonowały tak, jak funkcjonują. No i wreszcie kwestia praw ludności rdzennej w Azji, szeroko rozumianej, takich tematów jak dalitów, czyli wykluczonych poza kasty, ale także tych, którzy jako ludność rdzenna są prześladowani przez większość. To wszystko pokazuje wielotorowość zgromadzenia, ale także takie zasadnicze przekonanie, które tak naprawdę temu zgromadzeniu towarzyszyło od samego początku, od nabożeństwa, otwarcia i kazania w tym nabożeństwie. Przypomnę, że tam we wrześniu, w dziwny sposób, w dziwnych okolicznościach rozważaliśmy historię mędrców idących spotkać Jezusa, spotkać tego, który się wcielił. Dlatego, że Bóg do nas przyszedł i do nas się zniżył, chcemy być aktywni w tych wszystkich obszarach, które kojarzą się często z aktywizmem, które kojarzą się często z działalnością publiczną, które może nie są w oczywisty sposób kościelne. Chcemy to robić dlatego, że skoro Bóg zrobił wszystko, by nas uratować i zdecydował się, by się stać człowiekiem, no to nie pozostaje nam nic innego, jak stać przy naszych bliźnich we wszystkich ich wyzwaniach, niezależnie od tego, czy dotyczą one spraw duchowych, czy spraw bardzo materialnych, codziennych i trywialnych. Żeby oceniać oddźwięk zgromadzenia, chyba jest jeszcze za wcześnie, chociaż myślę, że sam fakt przejrzenia listy gości ekumenicznych, sam fakt, że ostatni dzień otwierał się ekumenicznym panelem i wspólnym słowem kardynała Kocha reprezentującego Kościół katolicki i sekretarz generalnej Światowej Federacji Luterańskiej Annę Burkhardt, pokazuje, że federacja jest poważnym partnerem dla naszych ekumenicznych przyjaciół, braci i sióstr z różnych kościołów. Co myślę warto wymienić, to to, że nie przyjechali do Krakowa tylko przedstawiciele poszczególnych wspólnot chrześcijańskich globalnych, rzymskiego katolicyzmu, prawosławia, metodyzmu, tradycji reformowanej, menonitów, tradycji pentakostalnej, anglikanów, ale również na przykład przedstawiciele Caritas. Powoli nabierają kształtu deklaracje z 2017 roku przy okazji wizyty papieża w Lund, mówiące o tym, że chcemy współpracować także w tym obszarze humanitarnym. Miejmy nadzieję, że przed kolejnym zgromadzeniem ogólnym będzie można pokazać szeroki wybór wspólnych projektów, które prowadzą luteranie z katolikami, Caritas z Służbą Światu Światowej Federacji Luterańskiej.
Mam nadzieję, że dla polskiego Kościoła, a przynajmniej tej jego części, która miała bezpośredni kontakt ze zgromadzeniem, będzie ono równie ważne jak dla delegatów, bo wydaje mi się, że to, co słyszałem od delegatów, to szczególnie w niedzielę w parafiach wydarzyło się bardzo dużo dobrego. Wydarzyło się bardzo dużo bycia razem, pomimo różnic i wzajemnego uczenia się. Mam nadzieję, że to doświadczenie, że także mały kościół gdzieś zagubiony w Europie Środkowej, w miejscu, gdzie właściwie nie powinien istnieć, może zaprosić do siebie całą globalną wspólnotę, może jej zaproponować miejsce do tego, by wspólnie myślała, by wspólnie się modliła, by wspólnie przeżywała nabożeństwo, by wspólnie podejmowała decyzje. I w te decyzje, i w ten klimat, i w to doświadczenie wnieść swoje świadectwo o tym, co robi tu i teraz na miarę swoich możliwości. Da nam siłę i nadzieję na przyszłość, żebyśmy dalej kontynuowali to, co nieraz powtarzamy w haśle naszego Kościoła. Wolni w Chrystusie zmieniamy świat.